Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dawno nie było jakiegoś filmu o sprzęcie, więc pomyślałem sobie, że przy okazji mojego ostatniego zakupu może komuś takie informacje się przydadzą. Zobaczymy sobie, co może zrobić taka frytownica beztłuszczowa, frytownica na gorące powietrze. Sprzęt ostatnio dosyć popularny, coraz więcej jest publikacji na temat właśnie frytownic beztłuszczowych w dobie wszechobecnych diet, jakiejś tam kultu fitness i tak dalej, zdobywają coraz większą popularność. Także ja również pomyślałem, że coś takiego mi się przyda i zamówiłem taką oto frytownicę. Jak widzicie, to jest Mi Smart Air Fryer o pojemności 3,5 litra. To jest taka frytownica, która może być połączona z aplikacją, gdzie mamy przepisy, programy itd., itd. Oprócz tego, jeżeli ktoś nie jest zwolennikiem działania z aplikacją, to możemy korzystać sobie z programatora, który mamy tutaj i tak się prezentuje opakowanie. Tak jak widzicie, pudełko nie jest zbyt czyste, prezentuje się następująco. A to dlatego, że pomimo tego, że zamówiłem to z oficjalnego sklepu Xiaomi, to praktycznie nie było w żaden sposób dodatkowo zapakowane i przyszedł do mnie po prostu taki karton. Kurier trzymał go za rączkę tutaj i tyle. Trochę dziwne, no i pewnie dlatego też ten karton jest taki brudny. Dobrze, odwróćmy sobie te pudełko. Tutaj mamy dodatkowe informacje, które mogą gdzieś tam zainteresować przed zakupem. Mniej więcej jak się to obsługuje. Sprzęt nie jest taki specjalnie ciężki. Nie jest również jakoś bardzo duży. Zresztą zobaczycie to sami już po rozpakowaniu. Przynajmniej była ona dobrze zabezpieczona fabrycznie. Ok. Troszkę sobie tutaj zmienimy kąt. Papier.
Smażenie. Możemy dodać odrobinę tłuszczu, możemy tego tłuszczu w ogóle nie dodawać, co też jest bardzo fajne, szczególnie w momencie, kiedy dbamy o swoje zdrowie i nie chcemy spożywać tłuszczu, który gdzieś tam wsiąknął w naszą potrawę. Obsługa jest bardzo wygodna. Tutaj czytelny wyświetlacz OLED, wszystko elegancko widać. Bez względu na to, czy chcecie korzystać z aplikacji, czy nie, możecie sobie ją bez problemu obsłużyć. Jeżeli nie, również tutaj wszystko zrobimy za pośrednictwem tego programatora. Jeżeli korzystamy z aplikacji, to mamy tam troszeczkę więcej rzeczy, mamy dodatkowe przepisy, co też jest bardzo spoko, bo tych przepisów jest sporo. Zawsze jest to jakaś inspiracja na nasze potrawy. Z takich plusów na pewno również wymienić mogę to, że dzięki dużej mocy, bo tutaj mamy 1500 watów, ona się naprawdę szybko nagrzewa, ma dosyć duży zakres temperatur, bo od 40 stopni do 200 stopni aż, więc no możemy sobie przygotować tutaj sporo rzeczy.
Co tam jeszcze z takich fajnych feature'ów? Na pewno to, że nie jest głośna. Myślałem, że to będzie trochę głośniejszy sprzęt. Jak się okazuje, wcale głośna nie jest, więc to też jest zdecydowanie na plus. Przypomina nam o pewnych rzeczach, bo kiedy mamy taki sprzęt, możemy po prostu zapomnieć, zamknąć i niech to się gotuje. <clears throat> Wówczas frytownica informuje nas dźwiękiem i komunikatem na wyświetlaczu bądź w aplikacji o tym, żebyśmy potrząsnęli jedzeniem, zmienili jego pozycję i tak dalej, żeby to się wszystko fajnie opiekło. Na pewno też niewątpliwym plusem jest to, że ten kosz, jego elementy można bez problemu fajnie umyć, nic nie przywiera, więc dbanie o higienę tego urządzenia jest naprawdę proste. Tak więc no ja zdecydowanie Wam polecam, bo można zrobić sobie w tym naprawdę bardzo fajne potrawy i to naprawdę bardzo szybko, zdecydowanie szybciej niż w piekarniku, który musi się nagrzewać. Taka frytownica nagrzewać się nie musi. Praktycznie w momencie, kiedy ją włączamy, od razu jest nagrzana. Później po prostu te potrawy są ogrzewane i pieczone gorącym powietrzem, także w przeciwieństwie do piekarnika nie musimy czekać, aż urządzenie się nagrzeje, co zdecydowanie po prostu skraca nam czas gotowania tych potraw. Także jeżeli ktoś z Was się zastanawiał, jeżeli ktoś z Was szuka takiego produktu, to ja daję zdecydowanie swoją rekomendację, bo od momentu, kiedy ją mam, praktycznie używam jej codziennie. Jest naprawdę bardzo fajnym sprzętem i ja od siebie ją mocno polecam. Dzięki, dajcie łapkę w górę, jeżeli film się Wam podobał i do zobaczenia na kolejnych filmach. Na razie, hej!